Dzień dobry, Interex Katowice, Mariusz Czapnik. Dzisiaj mamy montaż pieców X L E serii X L E Dimplexa. Tutaj mamy przygotowane przewody, tutaj jest pięć razy cztery. Druga, drugi piecyk jest tutaj. Tutaj mamy też pięć razy cztery przygotowane. A tutaj mamy rozdzielnię. Pozdrawiam serdecznie i zabieramy się do pracy. Mariusz Czapnik, piecyki mamy zamontowane. Także X L E sto dwadzieścia pięć są gotowe. Tak wygląda. Panel już jest podłączony. Z ciekawostek switch, który włącza i wyłącza piec akumulacyjny na, na lato, tak aby klient nie musiał tablicy rozdzielczej wyłączać. Piec zasilany przewodem pięć razy dwa i pół, dwie żyły wykorzystane do elektroniki, dwie żyły na blok akumulacji i żyła obronna oczywiście. Piecyk X L E. To jest ten piecyk Dimplex. I drugi piecyk. I ta sama sytuacja, też switch zamontowany do włączania i wyłączania elektroniki w piecu akumulacyjnym. Dziękuję, pozdrawiam i zapraszamy.